Dzień dobry, Bartosz Janiszewski, psycholog, dietetyk. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym z wami porozmawiać na temat odmawiania. Jak sobie radzić z problemem odmawiania, jeśli tylko oczywiście chcemy to robić? Odmawiania w kontekście żywienia i imprez okolicznościowych, na których z jednej strony już mamy wypracowany schemat, że dobra, wszystko ma jakiś swój konkretny cel. Jeśli idę na imprezę i chcę świadomie zjeść, to to robię, nie ma żadnych efektów ubocznych tego pod tytułem efekt kuli śnieżnej, efekt domina i zaczynam jeść jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Ale z drugiej strony czasami jest tak, że idąc świadomie na imprezę, na przykład na imieniny, do ciotki, do babci, nie chcemy jeść niektórych rzeczy, bo albo nam nie smakują, albo zwyczajnie wiemy, że to są takie nasze triggery i po nich naprawdę, naprawdę będzie problem i będą wyrzuty sumienia i będzie zajadanie wyrzutów sumienia. I teraz tak, kochani, rzeczywiście istotna różnica będzie między świadomym pójściem na taką imprezę okolicznościową, yy, z jedzeniem kawałka ciasta, popiciem kawki, herbatki, porozmawianiem, jakimś spacerem, czy nieważne, nie idźmy tą drogą. Po prostu możemy zjeść świadomie kawałek ciasta, a idę na imprezę, nie zjem za, za Chiny Ludowe po prostu tego kawałka ciasta i nagle na imprezie, nie wiadomo skąd, nagle patrzy na mnie babcia. A jak patrzy na mnie babcia, to mam już przed oczami obraz, że jej robię krzywdę, że jej robię smutek, że jej robię przykrość. I wtedy sięgam po ten kawałek ciasta. I wtedy sięgam po drugi kawałek ciasta. Nawet już nie wiem, czy to są wyrzuty sumienia, czy to są jakieś inne emocje, czy to jest złość, czy to jest gniew. No, nie wiem, czy to jest na babcię gniew, czy to jest na mnie gniew, ale zaczyna się ostra jazda bez trzymanki, zaczyna się efekt kuli śnieżnej. Więc teraz, co zrobić w tej drugiej sytuacji? Co zrobić w momencie, kiedy rzeczywiście chcielibyśmy, no, odmówić? A odmowa nie zawsze równa się coś złego robię, ale mamy tak wbite. Dlaczego mamy tak wbite? Może od tego zacznijmy. Zauważcie proszę, że jedzenie pełni przeróżne funkcje w naszym życiu. Od energetycznej, która powinna być podstawową funkcją, po na przykład wyrażanie naszej, naszej troski na przykład, nie? Ale wyrażanie też innych potrzeb. Zobaczcie, mamy podstawową piramidę potrzeb Maslowa. I co mamy na samym dole? No, na samym dole mamy potrzeby fizjologiczne, czyli rzeczywiście podstawa podstaw, nie? No bez tego nie jesteśmy w stanie tych kolejnych wyższych szczebelków rozwijać. Nie jesteśmy w stanie rozwinąć potrzeby przynależności, potrzeby bezpieczeństwa, no bo jak mamy czuć się bezpiecznie, skoro nasza podstawowa potrzeba pod tytułem jestem głodna, jestem głodny, no nie jest spełniona. To już nie mówię o jakichś tam wyższych potrzebach typu samorealizacji na przykład, nie? Albo szacunku. Ale zmierzam do tego, że rzeczywiście to jest ta funkcja, z którą nie, nie musimy w ogóle nawet dyskutować. No to jest podstawa podstaw. Ale idziemy dalej, moi drodzy. Potrzeba bezpieczeństwa. Co się za tym kryje? No, no potrzeba bezpieczeństwa to znaczy, że jeśli na przykład nie ma tego jedzenia zapewnionego, to być może na przykład zejdę niżej.
i poczuję deficyt potrzeby fizjologicznej. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Ale idąc dalej, potrzeba szacunku, samorealizacji, przynależności i przede wszystkim miłości to są takie potrzeby, które no nie da się ukryć, jesteśmy w stanie wyrazić żywieniem. I teraz tak, kiedy rozmawiam z moimi klientami na konsultacjach prywatnych na temat jedzenia, jakie, jakie ono pełniło funkcje w naszym życiu, to no dostaję różny feedback, nie? I jednym z tych feedbacków jest to, że rzeczywiście mama nigdy nie mówiła kocham cię, ale zawsze dawała kanapki do szkoły. Babcia nigdy nie mówiła kocham cię, ale zawsze robiła ten mój ulubiony sernik. I to jest o tyle ważne, że w życiu dorosłym w dalszym ciągu te nasze mechanizmy mogą występować. W dalszym ciągu możemy w ten sposób rozpatrywać nasze relacje. Ja, babcia, ja, mama. Mówię teraz o perspektywie nie tylko nas, jako tych młodszych dzieciaków, wnuków, ale mówię też o perspektywie nas, rodziców, nas, dziadków. Może być tak również, że deficyt żywienia w naszym życiu występował za dzieciaka. Bardzo mało było tego jedzenia. Nie było go praktycznie w ogóle. Jak były jakieś smakołyki, smakołyki to na przykład była kromka z masłem i z cukrem, albo ze śmietaną i z cukrem. Albo jak były jakieś zupy, to na przykład był barszcz na mące, na majranku i już. Albo były jakieś tam ziemniaki, no bo to było na polu. I możemy tak wy- wymieniać w nieskończoność. Ale tego już nie ma. I tych deficytów już nie ma. Ale my tym żyjemy. My żyjemy takim przeświadczeniem często, że mamy doceniać dobrobyt, że mamy doceniać to, co dzisiaj mamy, że nie musimy się męczyć, nie musimy się starać, nie musimy walczyć o to jedzenie. I te przekazy są nam właśnie wmawiane. Te treści są nam przekazywane i z takimi informacjami idziemy dalej. Z taką informacją, z taką treścią idziemy dalej w nasze następne pokolenie, czyli naszym dzieciakom możemy teraz fundować tego typu przekonania, że docenia to, co masz, jedz na zapas, może tego jedzenia zabraknąć. I teraz tak, jeśli jesteśmy głodni i idziemy na taką imprezę, no to prawdopodobieństwo, że sięgniesz po ten sernik, jest bardzo duże. Więc zachęcam Cię po raz kolejny do tego, żeby coś zjeść przed wyjściem. Z drugiej strony, jeśli czujesz, że to się może wymknąć spod kontroli, że tej kontroli nie będziesz mieć, to pomyśl proszę razem ze mną, nawet teraz podczas tego filmu, co się kryje za tą odmową? Co się kryje za powiedzeniem nie? Na ile jest to krzywdzenie babci? Na ile jest to krzywdzenie mamy? Na ile krzywdzenie siebie? Powiedz proszę, pomyśl razem ze mną, Czy rzeczywiście krzywdzisz babcię? A jeśli tak, to co dokładnie? Jaką z tych potrzeb, o których sobie rozmawialiśmy? Jaką potrzebę zaniedbujesz? Potrzebę miłości? Potrzebę przynależności? Potrzebę samorealizacji? Szacunku? Jaką dokładnie potrzebę możesz tutaj rozkruszyć? Czy czujesz, że pojawiają się wyrzuty sumienia? Czy czujesz, że to przez ciebie babcia teraz może mieć zły humor? Bo jeśli tak, to znaczy, że to nie jest do końca moim zdaniem dobra relacja. W sensie to jest super relacja z babcią, ale te granice nie są poustawiane i być może te granice nie są u ciebie poustawiane. Bo jeśli tak się dzieje, to pomyślmy sobie o granicach w tej relacji. Ta relacja jest super, to jest twoja babcia, kochasz ją, ona ciebie kocha. I to jest jakby jednoznaczne, że tam nie musi być tego kawałka sernika, tam nie musi być jedzenia, żebyście mogły powiedzieć sobie: babciu, ty jak zwykle robisz najlepszy sernik. Czekamy cały rok na ten sernik i co roku jest tak samo dobry, a może i nawet lepszy. Ale z drugiej strony babcia może pomyśleć, to dlaczego nie jesz? Babciu, nie jem, bo brzuch mnie boli, już się najadłam, albo wezmę sobie do pracy, albo wezmę sobie do domu. Na pewno go zjem, bo czekałem na niego cały rok. Ale czy rzeczywiście robimy komuś w ten sposób krzywdę? Czy robimy ją sobie, odmawiając sobie po raz kolejny tej asertywności, tej odpowiedzialności, tego, że ja chcę mieć poczucie sprawczości. I to, że ja odmawiam komuś na przykład wyjście na piwo, wyjście na lampkę wina, wyjście na ciasto, wyjście na pizzę, nie oznacza, że robię komuś krzywdę, że jestem nie fair, że się odizolowuję, że odalienowałem się od tej grupy. To nie tak. I pomyślmy o tym, co się dokładnie tam dzieje. Czy problem jest po mojej stronie, czy problem jest w tej relacji, czy ona zawsze w ten sposób była? Czy moja mama kiedyś mi powiedziała, kocham cię, albo jak ty się czujesz, jak ci idzie w pracy, jak z wychowaniem dziecka, jak twoja relacja z partnerem? Czy takie pytania są? Bo jeśli tak, no to to jest troska. To jest potrzeba miłości, szacunku. A jeśli nie, no to może warto będzie to odwrócić. Warto będzie zamienić to jedzenie na słowa. Odmawiając, nie robimy krzywdy. Jedyną krzywdę, jaką wyrządzamy, to ja mam poczucie, że sobie. Że sobie jesteśmy w stanie wtedy zrobić największą krzywdę. Bo co z tego, że nawet zobaczymy u babci uśmiech na buzi? Co z tego? Jak wracamy do domu, jesteśmy kłębkiem nerwów, mamy wyrzuty sumienia. Rano, mimo że minęło już kilkanaście godzin, dalej jesteśmy źli. Bo przecież wystarczyłoby na przykład zjeść kawałek tego ciasta, albo nie jeść go w ogóle, odmówić, ale rozmawiać. Ale na drugi dzień go zjeść, jeśli tylko mamy ochotę.
Pomyślcie proszę o tym. Pomyślcie o tym, co się dzieje w momencie, kiedy nie potraficie komuś odmówić. Kiedy jesteście w tym poziomie frustracji. Kiedy frustracja tak przelatuje przed wami jak jakiś, jakiś napis na filmie, ale ta frustracja równa się nie do końca dobrze mi tu. Nie do końca dobrze mi we frustracji, więc odmawiam sobie na poczet babci. Odmawiam sobie na poczet tego, że komuś sprawię przyjemność. Czy można znaleźć tu złoty środek? I z taką refleksją Was zostawiam na dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie. Bartosz Janiszewski.